Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o uszczelkach trzonka zaworu, czyli o małych, ale niezwykle ważnych elementach, które odpowiadają za szczelność i prawidłowe działanie zaworów. W tym filmie dowiecie się, jakie rodzaje uszczelek trzonka zaworu istnieją, jakie są oznaki awarii uszczelki trzonka zaworu, jak wymienić uszczelkę trzonka zaworu. Jeśli kiedykolwiek mieliście problem z cieknącym zaworem, to ten film jest dla Was. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od najważniejszego, czym są uszczelki trzonków zaworów? To niewielkie, ale niezwykle ważne elementy, które odpowiadają za uszczelnienie przestrzeni pomiędzy trzonkiem zaworu a prowadnicą. Dzięki nim olej silnikowy nie przedostaje się do komory spalania, a spaliny nie wydostają się na zewnątrz. Istnieje kilka rodzajów uszczelek trzonków zaworów, różniących się materiałem wykonania i konstrukcją. Najpopularniejsze to uszczelki gumowe, najprostsze i najtańsze, wykonane z odpornej na wysokie temperatury gumy. Uszczelki silikonowe, bardziej odporne na zużycie i starzenie niż gumowe, ale też droższe. Uszczelki teflonowe, najbardziej wytrzymałe i odporne na wysokie temperatury, ale również najdroższe. Wybór odpowiedniego rodzaju uszczelki zależy od kilku czynników, takich jak rodzaj silnika. Do silników wysokoprężnych zaleca się uszczelki silikonowe lub teflonowe, ze względu na wyższe temperatury pracy. Stan silnika. W przypadku starszych silników z dużym przebiegiem, warto zastosować uszczelki bardziej odporne na zużycie. Budżet. Uszczelki gumowe są najtańsze, ale też najmniej trwałe. Uszkodzone uszczelki trzonków zaworów mogą prowadzić do poważnych problemów z silnikiem. Najczęstsze objawy awarii to nadmierne zużycie oleju silnikowego. Uszkodzone uszczelki powodują przedostawanie się oleju do komory spalania, co skutkuje jego nadmiernym zużyciem. Dymienie z rury wydechowej. Spalanie oleju w komorze spalania powoduje dymienie z rury wydechowej, szczególnie podczas przyspieszania. Spadek mocy silnika. Uszkodzone uszczelki mogą powodować spadek mocy silnika, ponieważ część mieszanki paliwowo-powietrznej przedostaje się do komory spalania przez nieszczelności. Trudności z uruchomieniem silnika. Uszkodzone uszczelki mogą utrudniać rozruch silnika, ponieważ olej przedostaje się do cylindrów i je rozrzedza mieszankę paliwowo-powietrzną. Wymiana uszczelek trzonków zaworów to dość skomplikowana operacja, wymagająca specjalistycznych narzędzi i wiedzy. Dlatego najlepiej powierzyć ją doświadczonemu mechanikowi. Wymiana uszczelek trzonków zaworów wiąże się z demontażem głowicy silnika, co jest czasochłonne i kosztowne. Dlatego warto regularnie sprawdzać stan uszczelek i wymieniać je profilaktycznie, aby uniknąć poważniejszych problemów. Uszczelki trzonków zaworów to niewielkie, ale niezwykle ważne elementy silnika. Ich uszkodzenie może prowadzić do poważnych problemów, dlatego warto regularnie sprawdzać ich stan i wymieniać je profilaktycznie. Mam nadzieję, że ten krótki przewodnik pomógł Ci lepiej zrozumieć rolę uszczelek trzonków zaworów i ich znaczenie dla prawidłowej pracy silnika. Uszczelka trzonka zaworu to niewielki, ale niezwykle ważny element silnika. Jej zadaniem jest uszczelnienie przestrzeni między trzonkiem zaworu a prowadnicą zaworu, zapobiegając przedostawaniu się oleju do komory spalania. Dzięki temu olej silnikowy nie ulega nadmiernemu zużyciu, a silnik pracuje wydajniej. Na rynku dostępne są dwa główne rodzaje uszczelek trzonków zaworów, uszczelki przegrody. Są to najpopularniejsze uszczelki, wykonane z gumy lub silikonu. Posiadają one specjalną przegrodę, która zapobiega przedostawaniu się oleju do komory spalania. Uszczelki dodatnie. Te uszczelki są stosowane w bardziej wymagających silnikach, gdzie wymagana jest większa szczelność. Wykonane są z materiałów o wysokiej odporności na temperaturę i zużycie. Uszczelka trzonka zaworu działa poprzez ścisłe przyleganie do trzonka zaworu i prowadnicy zaworu. Dzięki temu olej silnikowy nie może przedostać się do komory spalania. Uszczelka jest również odporna na wysokie temperatury i ciśnienia, co zapewnia jej długą żywotność. Uszczelki trzonka zaworu są produkowane z różnych materiałów, w zależności od ich przeznaczenia. Najczęściej stosowane są guma, silikon i materiały kompozytowe. Proces produkcji jest złożony i wymaga precyzji, aby zapewnić odpowiednią szczelność i trwałość uszczelki. Istnieje kilka czynników, które mogą prowadzić do awarii uszczelki trzonka zaworu. Zużycie. Z czasem uszczelka może ulec zużyciu, co spowoduje jej nieszczelność. Wysokie temperatury. Silnik pracuje w wysokich temperaturach, co może uszkodzić uszczelkę. Zanieczyszczenia. Zanieczyszczenia w oleju silnikowym mogą uszkodzić uszczelkę. Niewłaściwy montaż. Niewłaściwy montaż uszczelki może również prowadzić do jej awarii. Istnieje kilka objawów, które mogą wskazywać na wadliwe uszczelnienie trzonka zaworu. Z rury wydechowej wydobywa się niebieskawy dym. Dwukropek jest to jeden z najbardziej charakterystycznych objawów. Niebieski dym oznacza, że olej silnikowy przedostaje się do komory spalania i spala się. Zwiększone zużycie oleju. Wadliwe uszczelnienie może prowadzić do zwiększonego zużycia oleju silnikowego. Nadmierne dymienie. W niektórych przypadkach może występować nadmierne dymienie z rury wydechowej. Spadek mocy silnika. Wadliwe uszczelnienie może prowadzić do spadku mocy silnika. Uszkodzoną uszczelkę trzonka zaworu należy wymienić jak najszybciej. Jazda z uszkodzoną uszczelką może prowadzić do poważnych uszkodzeń silnika. Koszt wymiany uszczelki trzonka zaworu zależy od kilku czynników, takich jak marka i model samochodu, a także warsztatu, w którym będzie wykonywana naprawa. Zazwyczaj koszt wymiany uszczelki trzonka zaworu wynosi od kilkuset do kilku tysięcy złotych.